Przygody pchły szachrajki. Raz, któregoś dnia przy święcie, urządziła pchła przyjęcie. Gości przyszło co niemiara. Chrząszcz, komar, mucha stara. Przydreptały dwa pająki. Ćmy, szerszenie i biedronki. Jedna osa, cztery pszczoły, motyl, trzmiel i bąk wesoły. Mole, mrówki oraz ważki i zaczęły się igraszki. Dwa uczone karaluchy roznosiły placek kruchy. Pestek maku, cukru garstki, a w szklaneczkach jak na parstki sok z czereśni, oranżadę i mrożoną czekoladę. W pewnej chwili pchła powiada: jestem gościom bardzo rada i z największą przyjemnością coś zaśpiewam miłym gościom. Dajmy na to arię z Toski. Lecz po włosku, bo znam włoski. Zawołali goście: brawo! Niech zaśpiewa, bo ma prawo. Wszyscy zatem jeść przestali. Pchła stanęła w końcu sali i z usteczek jej maleńkich popłynęły cudne dźwięki. Pchła śpiewała niemal bosko, komar bzykał czule Tosko. Toska drobne swoje rączki zacisnęła jak dwa pączki. W rączki smutne twarz wtuliła i tak śpiew swój zakończyła. Co za głos, krzyknęli goście, niech zaśpiewa jeszcze, proście. Pchła zgodziła się z łatwością i zaśpiewać miała gościom arię z Halki. A tymczasem zaśpiewała takim basem, że aż goście, co siedzieli, spadli z krzeseł i foteli. Żuk podskoczył, zatkał uszy. Przecież ona nas ogłuszy. Bójda! Krzyknął prosto z mostu. Rzecz wdała się. Po prostu nie śpiewała pchła szachrajka, tylko skrzynka samograjka. A karaluch w niej ukryty, jak na złość pomylił płyty. Żuk powiedział tylko: żuka pchła szachrajka nie oszuka. I zapalił dumnie fajkę, opuszczając pchłę szachrajkę.
Pchła szachrajka po obiedzie do cukierni bryczką jedzie. Już z daleka widać z bryczki purpurowe rękawiczki. Pchły ciastkami zwykle gardzą. Nasza zaś lubiła bardzo tartoletki, papatacze, ptysie bezy i sękacze, rurki z kremem, tort z wiśniami i babeczki z malinami. Wchodzi śmiało do cukierni, w pas kłaniają się odźwierni. Już kelnerzy przyskakują, grzecznie w rączkę ją całują. Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze 30. Stolik więcej nie pomieści. Przy stoliku pchła zasiadła, jedną rurkę z kremem zjadła, zostawiła pełną tacę. Za tę jedną rurkę płacę. Wstała, wyszła, od niechcenia powiedziała do widzenia i mignęły tylko z bryczki purpurowe rękawiczki. Bardzo dziwią się kelnerzy. Jak rozumieć to należy? O 30 rurek prosić, a po jednej mieć już dosyć? Nagle patrzą. Co to? Czemu w rurkach wcale nie ma kremu? Wszystkie puste. Co za kwestia? Zjadła cały krem ta bestia. Tak się przejął ten cukiernik, że przypalił cały piernik i zawołał: proszę mi tu kupić jutro flaszkę flitu. Gdy znów przyjdzie pchła przeklęta, rurki z kremem popamięta.